Witam Was serdecznie, moi drodzy, tak, kolejny filmik, tak, to nie żart. Oczywiście przechodzę do Was z kolejnym materiałem, oczywiście nasze sprawy, tak, twórcze, bieżące. Bo ja wiem, że o tym mówiłem ostatnio, tak, mówiłem o tym dzisiaj, czy nie, tak wczoraj, przedwczoraj, tak, wiem o tym, ale nie, wczoraj na pewno nie mówiłem, bo przed wyjazdem, zanim ja wyjechałem do Kołobrzegu, ja wam robiłem parę filmów tak ogłoszeniowych, informacyjnych, w tym o za życia. Oczywiście te filmiki macie do zobaczenia na YouTube, na Instagramie, tak rolki, zachęcam do oglądania tak tych filmów, bo poprzedni filmik tak dotyczył tej, bo dwa filmy tak wczorajsze, one są na YouTube i na Instagramie, dotyczyły właśnie tych wariantów na wolność, czyli tam erę wolność, tak, tutaj będę mówić o tym, tak, powiem, przypomnę to, przypomnę to, powiem o tym, tak, powiem o tym i powiem o tym, tak, bo ja wiem, że o tym już mówiłem kiedyś, tak, wiem o tym, wszystko wiem, tak, to było powtarzane tysiące razy, tak, zresztą były posty też, relacje z tym, ale wiadomo, że to też jest ważne, też życiowe, a wiadomo, że ja o tym też muszę mówić, przecież nie będę mówił co chwilę o tej samej erze, tak, a wiadomo, że inne rzeczy też muszę mówić, tak, czy ja tego chcę, czy nie, więc rozumiecie. No dobra, bo tutaj właśnie jest Wolny Brzeg, tak, tutaj jest, przepraszam Ciebie, tak, jest ta era, tak, już jest za życia, tak, jest kanał, jest biografia, tak, więc tego film dotyczy dzisiaj, tak, tych rzeczy, tak, czyli tych rzeczy filmik dotyczy dzisiejszy, tak, w tym dotyczy tego, bo właśnie w tych pudełkach, tak, including zapis, tak, to wiadomo, ale to przypomnę wszystko i zachęcam do, czy wy będziecie to oglądać dopiero, ale ja tam wiecie, że ten filmik wydam na Instagramie, na YouTubie po wydaniu. Jak ja go nagram, wtedy ja go wydam, to wy wiecie, nie? No właśnie. No bo poprzednie filmiki dotyczyły wolność, tak? Więc zachęcam do oglądania. Oczywiście wy macie te filmiki też na YouTube, tak, na kolekcji moich wideo, więc spokojnie one tam są, tak? Zresztą były posty, relacje z wczorajszymi filmikami, zanim poszłem spać, to dałem to, więc wiecie, że one są też na YouTube, tak? Na stronie ich nie ma, na stronie nie bez przesady, tak? Na stronie odcinków nie ma, ale na YouTube, na Instagramie te filmiki są poprzednie, tak? Ten filmik dotyczy naszych kwestii ogólnych, tak? Czy już nie wolność, tak? Nie wolność, tylko tych rzeczy, tak? Dobrze. Ale oczywiście warianty z wolność też nie zginą, bo jak ja znajdę ten utwór tak fizyczny, to wiecie, że ja nagram, tak? Aha, jeszcze zanim przejdziemy do tego, tak, zanim, bo ja mówię o tym, mówię o tym, ale jeszcze jedna rzecz jest taka ogólna bieżąca, że posty dzisiaj te, co będą na YouTubie, później, tak, później to będą, spokojnie ja je dam. Na wczoraj macie posty na YouTubie, zachęcam do zobaczenia. Z wczoraj posty na YouTubie macie, zresztą ja daję codziennie posty jakieś, więc rozumiecie. W tym twórcze, w twórcze też są oczywiście, bo na temat wolność wszystko dałem, to co musiałem, więc rozumiecie. Bo tutaj o wolności mówił nie będę, ja wiem, tak, tutaj już inne ery, ale warianty do wolności też nie zginą, ja też nagram, tak, jak znajdę utwór, ja nagram, wydam tak spokojnie. To, co musi być z nich jeszcze, to będzie, tak, po wydaniu spokojnie, więc to będzie. Tego dzisiaj nie będzie, oczywiście dzisiaj tego nie będzie niestety, ale ja to spokojnie, jak ja to ogarnę, wtedy ja to wydam spokojnie. To nie zginie, tak, Natomiast posty na YouTubie będą, te co będą, to będą. Dzisiaj twórczych żadnych nie planuję, tak, bo z wolność wszystko dałem, rozumiecie? Bo z tymi kartkami były jakieś też posty, takie racje, a czy z tym na pewno, z tym na pewno, z tym na pewno, z tym raczej nie, ale z tym na pewno jakieś były posty osobne i razem. Więc tego wiadomo, że dawał nie będę ponownie, ale jakieś codzienne, tak kolażowe czy tam ofertowe, to ja dam tak posty, więc spokojnie wtedy otrzymacie, ale na Instagramie żadnych postów nie, bo ja wam mówiłem, że dzisiaj bez postów, nie? No właśnie, bo wy macie z nocy, tak, macie z wieczora, zanim poszłem spać, ale nie macie z rana, ponieważ ja żadnych postów dzisiaj nie dawałem, tak? Znaczy ja robię zdjęcia, ja robię zdjęcia, tak, w codzienności, robię też zdjęcia innych rzeczy, ale ja nie daję ich, bo nie, że mi się nie chce, tylko dzisiaj jest dzień bez postów, tak? Czyli to, co ja robię dzisiaj zdjęcia, tak, ja to dam jutro, tak? Czyli dzisiaj macie materiały, tak, w nocy i przed spaniem, to wy macie, tak? Materiały są wykorzystane, tak, bo ja wam mówiłem, że żadnych postów dzisiaj nie będzie, tak? Halo? Rozebrać? No, to oko, nie? Powiedz mi, to oko, nie? Oko, nie? Nie chodzi o was, tylko o moje oko, nie? Musi pajacować. No dobra, to oczywiście tam postów na Instagramie dzisiaj żadnych nie będzie, tak? To do tego nie. Ten film będzie na Instagramie, tak to ja wiem, to będzie jedyny materiał na dzisiaj, tak na Instagramie, a tak to dzisiaj bez postów, tak? Czyli dzisiaj postów żadnych nie ma, tak na Instagramie, tak i ewentualnie jak dam posty na YouTube, tak to co dam, to dam, to te posta i racje dam, to wy wiecie, to na pewno będzie, a reszta to jutro, tak? Bo dzisiaj postów nie ma, tak na Instagramie. Na YouTubie będą, tak, ale na stronie i na Instagramie dzisiaj nie będzie, dobrze? I to tyle, tak? No. Bo to, co ja chciałem powiedzieć na ten temat, tak wszystko powiedziałem, tak, popiję sobie wody z sokiem i lecimy z tymi rzeczami, tak. Czyli to, co musi być, to będzie oczywiście. Na tym materiale, tak, i oczywiście. Bo posty na YouTubie już powiedziałem, że są, nie, że to, co będą, to będą, tak, na Instagramie postów dzisiaj dzień bez postów, tak. I to chyba naprawdę wszystko i lecimy z tym, tak, bo to tyle, bo z ogólnych rzeczy, tak, z tych bieżących rzeczy, takich ogólnikowych, to wszystko już powiedziałem, więc ten filmik dotyczy naszych rzeczy twórczych, tak, takich ogólnych, tak już, bo z wolność, co do właśnie wariantu wolność, to ja nagram spokojnie, jak ja je nagram, tak znajdę, najpierw muszę znaleźć ten utwór fizycznie, tak wolność, ale jak ja go znajdę, wtedy ja ten od 1 do 6 warianta nagram, tak i na YouTube, na stronie wtedy wydane będą, tak na Instagramie tych wariantów wydane nie będzie, wiadomo, bez przesady, ale na YouTube, na Instagramie, znaczy tak na YouTube i na stronie, tak na stronie, nie na Insta, tylko na stronie, tak, otrzymacie te warianty, więc spokojnie one nie zginą, tak, one, tak samo jak do końca roku, tak kryształu życia, okładki na duszkowe tła i front of to nie zginie, tak ja to na pewno napiszę, to nagram, to napiszę, to przygotuję, nagram i wydam, więc spokojnie do końca tego roku na pewno to i to otrzymacie. Otrzymacie jeszcze na pewno zapowiedź dwójeczki z Creativity, tak, otrzymacie wariant Smoke, tak, spokojnie, bo ja o tym nie mówię, oczywiście ja o tym nie mówię, bo to będę mówić o tych erach, ale o tych erach też muszę powiedzieć, bo wiecie, że te rzeczy, co będą jeszcze kiedyś, tak do końca roku, to one będą, tak, to nie jest tak, że ja to włożę w trawę, tego nie będzie, bo to będzie, tak, tylko nie wszystko naraz, tak. Jak przyjdzie tylko pora, tak wtedy to i to będzie.
Do końca tego roku na pewno dwójeczka z Creativity, tak, zapowiedź i wydania, tak, Kryształu Życia, tak na pewno napiszę i nagram i wydam wariantowy też oczywiście. Co tam jeszcze? No i oczywiście okładki na Duszku i Front Wall, nie? I to tyle, tak? Bo, aha, jeszcze warianty na wolno, bo za jakiś czas, bo jako pierwsze ode mnie, tak, otrzymacie z nowych wydań te warianty na wolność, więc oczekujcie, bo to będzie, tak? Zresztą filmy na temat tej ery był wczoraj jeden i drugi, zachęcam do oglądania. Preorder Now, tak, to fizycznie oczywiście te warianty będą osobno, tak, razem, tak, oferta merch, bo za to będą okładki albumowej, tak, wiecie, że warianty, nie, kasetek nie będzie do wariantów, ani do oficjalnej wolności, ale będą warianty CD winylowe, tak, 7 wariantów, kolek 7 specjalnych, prawda, i to tyle, tak, bo to, co będzie z nich, to wiecie już, nie, no. Bo tutaj przepraszam ciebie, oczywiście, bo przepraszam cię, to jest życiowa era, tak, bo kończymy tą erę, przechodzimy do tego, tak, to. Bo przepraszam ciebie, to jest utwór na Sztorm, tak, ja wiem, tylko on jest, wiecie, że on jest osobno wydany. Dzisiaj robimy na piekło ją. Halo? Kamery w tyłku? Halo? W dżungli? No. Ale to nie do was, nie? Znowu coś. Jak nie oko, to gardło. No. Nie da się pracować, no. A ja nie mówię o was, tylko o tym, nie? No. Więc oczywiście, przepraszam ciebie, jest na Sztormie taki osobny, bo do kupienia on będzie na Sztormie, to wy wiecie, nie? Ja to też jest ważny utwór, tak cenny singiel, zachęcam do słuchania, tak, na Instagramie to było, na YouTubie to było, tak, na stronie były posty na temat tego utworu odnowionego, zachęcam do słuchania, jak najbardziej też ważny utwór, moje przeprosiny do pewnej osoby, tak, którą skrzywdziłem się do mnie nieświadomie. Zresztą na temat tego utworu też był filmik osobny, więc wiecie, że to też jest ważne, nie? Zachęcam, bo to tam jest Outnow Sehir, tak, bo utwór, przepraszam ciebie, do kupienia, ja wiem, że osobno, tak wiem, wszystko wiem, ale do kupienia on jako track będzie na albumie Sztorm, tylko wtedy, tak. Oczywiście wiecie, że do Sztormu będzie CD, winyl, kasetka, to wy wiecie, 28 tracków, nie? To wy wiecie, nie? Bo to trzeba tak pudełko, wizytówki, tak, śpiewane nagranie i to tyle, tak. No dobra, to tyle. Bo tutaj tak, bo na kanale macie warianty, macie posty, macie, bo filmiki się skończyły, oczywiście tak te codzienne typowe, wiecie dlaczego, ale posty oczywiście zostają, tak, bo posty to co ja będę dawał codziennie, tak jakieś to tam na pewno, nie wszystko naraz, ale ja to dam, tak, bo warianty wydane, tak, ogólne, tak, singlowe, utwory epkowe, albumowe, tak, wszystkie wydane macie, filmikowe, ale też macie do zobaczenia w streamingu, 5 linii filmikowych hashtag, warianty albumowe, tak, etapy frontowe, ewolucja, tak, na pewno herbatę w akcji, tak, na pewno życie porządki, tak, duszkowe tła, tak, macie bycie za życia oczywiście, to też jest ten era, zresztą ta era ostatnio miała rocznicę, to wy wiecie, zresztą film na ten temat był, prawda, no właśnie. Na temat rocznicy tej ery, prawda, no ważności. Ale oczywiście na kanale też macie inne rzeczy, tak, bo epki, tak, Widok Szaleństwa, Skrzydło Surf, tak, Creativity Promek, tak, na pewno długopis, tak, na Widok Szaleństwa to macie wydane i osobno, i razem na Na kanale, tak, na YouTubie też, na stronie też, na Instagramie częściowo też, ale na YouTubie macie wszystko z tego, tak, bo to, czego nie ma na Instagramie, to jest na YouTubie, tak. W tym posty i filmiki, tak różne. Czyli macie to, macie to, macie to. Suby są, wiecie jakie filmików i wiecie jakie, ile ja mam, prawda? Wiem, że oglądacie, wiem, że streamujecie, wiem, że słuchacie, tak, wiem, że gdzieś to wychodzi, jest git. Bardzo mnie to cieszy, tak, na kanale wszystko macie, Niewinny zraniony, zobacz mój kanał, tak, oglądaj, streamuj, zobacz, tak, koniecznie i to tyle, tak. Bo w biografii na Instagramie wiecie, że w pisemnej macie to, a w ogólnej macie to, czyli tej linkowej, ale macie zimna herbata, macie wideomix, tak, macie przyrodę kryształu życia, ta płyta nie zginie, ona do końca roku będzie, do końca roku kryształu życia na pewno będzie napisana, nagrana i wydana spokojnie, to nie zginie. Ta płyta będzie, tak, teraz będą warianty na wolność, potem na pewno to okładki na doszuku trwa From the Vault, potem Creativity dwójeczka, wiecie kiedy ją zapowiem i wtedy na końcu kryształu życia, tak. No, bo to jest płyta o was, bo to jest płyta do pisania, a reszta jest już stworzona, nie? No, bo resztę tylko nagrać, a przygotować i nagrać, a kryształ życia to wiecie, że można napisać tą płytę, nie? Fizycznie u siebie, no. Bo prolog kryształu życia oczywiście w biografii macie, to się nie zmieniło, tak, do albumu wersja też link, do osobnego teledysku Lód from the Vault też jest link, tak, o tej erze nie mówię oczywiście ostatnio, tak, tutaj też nie będę mówił o ludzie from the Vault, ale zachęcam do słuchania lodu, tak, najważniejsza era, tak samo ważna era jak Wolny Brzeg, tak, między innymi Czysty, Wodna Linia i Sztorm, Zehir, tak, osobno i razem. Ale oczywiście do słuchania, tak, macie całą erę From the Vault i lód, tak, więc zachęcam, bo to tam jest w razie czego. Do zimnej herbaty też macie link, tak, do... I co wy tam jeszcze macie? Aha, do streamingu Videomix części filmikowej ery, nie, to wy wiecie, nie? No. No dobra, to tyle, tak, bo w biografii macie to, bo w pisemnej macie Executive Out Now, macie zimna herbata Out Now, macie kryształ życia Available Soon, tak, to wy wiecie, to macie tutaj, to macie tutaj i to tyle, tak. Bo Lód the Vault to wiadomo, że to jest najważniejsza era, tak, to jest ważniejsza era niż zimna herbata i Videomix, tak, ale do lodu wiecie, że albo wersja to jest płyta, tak, to jest album studyjny, tak, album wersją, ale fizycznie tej wersji nie ma, tak, ale link oczywiście do biografii do tej drugiego albumu macie, to jest wydawnictwo, tak, studyjne, fizycznie go nie ma, nie ma CD, nie ma winylu, nie ma kasetki, ale jest streamingowo, tak, album do słuchania, więc zachęcam, bo to tam jest. Dobra. A co do tego, tak to, bo Iconic będzie, wiecie, że na odsłonę, tak na wszystkie pudełka, tak na odsłonę, tak na pryzmat, na From the Vault, tak na ewolucję, tak na etapy na pewno, tak na pewno na HPTFX, tak na pewno na Lód From the Vault, tak na pewno na Promek, tak, więc spokojnie, tak, wszyscy, bo każde pudełko, tak nie winyle, to się nie tyczy, na winyle, na CD, na torby, to się nie tyczy, bo na naklejkach i innym napisy, tak na winylach te same co na CD, bo za torba, tak, wizytówki do poszczególnych her, prawda, będą śpiewane nagranie do poszczególnych her, prawda, tym oczywiście wolnych głównie, tak. Ty musisz pamiętać też na dżunglę dzisiaj, tak, halo. To dzisiaj rozbieramy, jo? No. A to nie do was, nie do potu. No, ten pot musi pajacować znowu, no wczoraj też, nie? W odcinku. Pot, nie? Ja się muszę dzisiaj umyć, ja wiem, ale wiecie, że z potem to jest tragedia, nie? Ale musisz się na piekotomino, będziesz chodzić na górce konna. Będziesz, tak? No.
Na dżunglę i koniec. No. Wracamy, wracamy, tak, to nie do was, nie? No. To coś, nie wiem. Więc link tutaj właśnie na każde pudełko, tak na każde, że pudełko zawiera to, to i to, tak zasłony tak samo, tak też. Z Wonarie, tak z Sztormu, tak czysty, bo do Wodny Brzeg też będzie pudełko oczywiście. Więc to tyle, bo zapisy na pudełkach, tak, na każdym pudełku, na GX będzie to, tak, że to zawiera to, to i to, nie? Dane pudełko, tak, z danej ery, tak. Dobra, bo co tego, tak, to wiecie, że Living kasetki, tak, 5 wariantów, tak, w środku do danego wariantu, oczywiście na winyle, na warianty winylowe kasetkowe do danego wariantu, te co będą na CD fotki, tak, to są nasze warianty winylowe kasetkowe, czyli takie ma kasetki Taylor Swift, tak, między innymi ją mam na pierwszym miejscu, to wy wiecie, zresztą sobie widzicie, no właśnie. To właśnie czego wiecie, że okładki albumowe, tak, bo za torba okładki albumowej Wodny Brzeg będzie, oczywiście, ale mi chodzi o to, że będzie kasetki, tak, winyle, tak, każdy wariant winylowy, kasetkowy, tak, CD 99, tak, bez torba do okładki albumowej oficjalnej Wodny Brzeg też będzie bez torba, tak, bo wiecie, że do Wodny Brzeg będzie pudełko, tak, bo wiecie, że to, co ja mówię, tak, czyli winyl kasetki, tak, 5 wariantów, kolek 5 wariantów, tak, skracony 5 edycji, to będzie i osobne w pudełku, tak, bo fotki w środku do danego wariantu to wiadomo, do danego wariantu to wiadomo, tak, bo 6 utworów, tak, każdy wariant 6 utworowy, tak, każdy wariant 6 utworowy, tak, side A, side, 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 side A, side B, czyli 3 tutaj, 3 tutaj, tak, na każdym wariancie, od Mokrej Myśli do Głębiny Łask, każdy wariant, taki oficjalny wariant i wariant okładkowy, tak, licencja natomiast na stronie, bo to, co ja chciałem z tych wariantów wydać, tak, wam dałem, tak, wszystko to wydałem, bo ja to ostatnio wydałem, bo zanim wyjechałem, tak, wiecie gdzie, było fajnie, tak jak mówię, to wiecie, że macie to do słuchania, tak, wszystko, bo to mówię, co będzie fizycznie, a wy to już wydane macie, wydane to macie, tak, tylko mówię, co będzie fizycznie z tego, przypominam, tak, bo to do okładki oficjalnego wariantu, a do wariantów okładkowych, tak, kasetki winyl CD, ale oczywiście na KK folia, tak, 6 utworów na spisie, tak, na winylu side, tak, side, side B, na kasetce 6, na CD 6, tak, oczywiście zapis tak, że Unusal to Unusal, tak, Laboratorium of Polska, tak, Ocean to Ocean, tak, na pewno w to w cenę, tak, zapis na naklejce, że no właśnie to wariant się nazywa tak i tak, że proszę to i to, tak, no i to tyle, tak, no, bo o tym nie zdążyłem powiedzieć oczywiście, no, super. Czyli to powiedziałem, to powiedziałem, to powiedziałem, to powiedziałem, a tak już nie zdążyłem powiedzieć, nie? No trudno, nie? Ale to, co było na tym filmie, tak musiało być, to było, bo warianty wolność też nie zginą, bo jeśli chodzi o warianty na wolność, taką kwestię, to ja, tak jak mówię, jak ja ten utwór znajdę, wtedy ja ten utwór nagram, więc spokojnie, te warianty będą, tak, nie zginą. Dziękuję za uwagę, dziękuję.